Po raz ostatni w tym zamówieniu pomóżcie mi, co zostawić, a co zwrócić. Haul z H M-u, część trzecia. Ten top to jest taki sam jak ten beżowy poprzedni, a tylko czarny. Moim zdaniem wygląda jeszcze lepiej. A jeszcze za dwadzieścia złotych spodenki. Są takie ala lniane. O, u, one też mają kieszenie. Nie spodziewałam się tego. I są trochę dłuższe. A ja lubię dłuższe spodenki. Krótkie są takie agresywne. Ta sukienka piękna, obiecująca, ale niestety nie. Jest to X S, bo mniejszych nie było. No, ciąża spożywcza jest tutaj uwydatniona. Nie zapina się. Too small, ale chyba się będę czaić na większy rozmiar, bo jest serio ładna. Te spodnie, patrzcie długość. Ona jest znowu idealna. Tu w ogóle nie odstają i kosztują sześćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt trzy. Umówmy się, jak na długie spodnie w czasach inflacji galopującej, to jest naprawdę spoko cena. Trzymajcie mnie. Rzecz, którą zamówiłam w stu procentach dla Beki, bo zobaczyłam opis spodnie dresowe z waflowej dzianiny. Waflowa dzianina to jest to. Są takie lekkie, lejące, nie za gorące. One są naprawdę wspaniałe.